Ne.
Bijemy ich.
No to cyk, kiedy otwiera się butla.
Jeden.
No to cyk, jeszcze noc nie jest późna.
Trzeci.
No to cyk, przecież po to jest kapusta.
Czwarty. Piąty.
No to cyk, pani da buty i kurtka.
Kurwa, chodź tu, szmato.
Szósty.
Siema kurwa, kiedy idę po wypłatę, wjeżdżam do banku zjarany tematem.
Został siódmy, siódmy leży, siódmy. Jeden.
Potem pod nocny pobocza na kratę.
Drugi. Trzeci.
Alkohol mocny, jakby chodził na matę.
Czwarty.
No to cyk, kiedy otwiera się butla.
Piąty.
No to cyk, jeszcze noc nie jest późna.
Leży jeden. Holdujcie to.
Jeden.
No to cyk, przecież po to jest kapusta.
Drugi.
No to cyk, pani da
Holdujcie to, ja już wjechałem,
Trzeci.
buty i kurtka.
już wjechałem.
Nie testosteron to zapach kapusty.
Czwarty leży.
A ty pamiętaj, są równiejsi i równi.
Jeden.
Nie testosteron to zapach kapusty.
Drugi.
Idę pod bankomat, ty dzwoń do mamuśki.
Trzeci.
No to cyk, kiedy otwiera się butla.
Czwarty.
No to cyk, jeszcze noc nie jest późna.
Piąty.
No to cyk, przecież po to jest kapusta.
Dwóch leży.
No to cyk, pani da buty i kurtka. No to cyk.
Trzeci leży, trzeci leży.
No to cyk.
Czwarty leży.
No to cyk. No to cyk.
Drugi.
Halo.
Trzeci.
Jeszcze czy nie?
Czwarty leży. All, wszyscy śpią.